Staw Wawelski. Ostatnio pokazywałem Wam e, film z zeszłego roku, że teren był splantowany, usypany. Andrzej z kanału Znaki też tutaj był, kręcił film. Słuchajcie, w ciągu pięciu miesięcy powstaje na nowo nowy staw. Ze starej konstrukcji praktycznie tu nie zostało nic. Stara konstrukcja była wybetonowana, głęboka, ze stawidłem, systemem pomp oraz w tym miejscu znajdował się mechanizm spustowy, wejście do prądnicy i zejście w dół. Teraz zrobiono tu taki, taki twór i właśnie ja to podciągam pod cykl filmów, które kręciłem o nazwie Remonty Riese. I na przykład teraz ktoś przyjeżdża, właśnie była sytuacja, ktoś do mnie powiedział: Kwiecień, co ty pitolis, staw wawelski dalej jest. To od razu zaznaczam, nie jest staw wawelski, to jest jakaś, nie wiem, popierdółka, która powstała po stawie wawelskim. Cztery lata temu, pięć lat temu kręciłem wam sukcesywnie te filmy, jak miejsca właśnie w kompleksie Riese, a jesteśmy niedaleko kopalni, yy, kopalni, nazwa mi się zaraz przypomni, yy, o którą ostatnio tu było właśnie wiele awantur. I ten staw między innymi miał służyć do zasilania aparatury, maszyn, urządzeń, które były właśnie, miały pracować w tej kopalni. Wyrobisko znajduje się tutaj zaraz po lewej stronie w skarpie. Jednak wracając do remontu w Riese. Pierwszym takim znamiennym, yy, wielkim remontem był, była likwidacja pierwszego zakładu Z P B Piast, Głuszyca, zakład numer jeden i zakład numer dwa. Słuchajcie, po tym, po tej rewitalizacji nie zostało nic. Dzisiaj tam są posiane, no słuchajcie, brzozy i wierzby energetyczne. Teren za rok, za dwa będzie wyglądał po prostu jak porzucone jakieś pole. Czyli po e, zakładach e, tego e, Kaufmana praktycznie nie ma już tutaj śladów. I teraz zacieranie właśnie tego wszystkiego, co tu jest. Nowi badacze, którzy tu przyjadą, badacze, turyści, tacy jak wy, którzy przyjadą, zobaczą coś takiego i ktoś im powie: słuchajcie, to jest staw wawelski. Nie, to jest popierdółka, która powstała w miejscu stawu wawelskiego. Staw wawelski, do czego on miał służyć? Niektórzy mówią, że do zasilania Dolnośląskich Zakładów Artykułów Technicznych, tak to się nazywało, D Z A T Wawel. Robiono tam szpulki różnego rodzaju, wytwarzano, słuchajcie, bakielit i plastik niewiadomego pochodzenia, do czego on miał służyć. Teraz dopiero po latach się dowiaduję, że ten zakład, jak większość innych zakładów na Dolnym Śląsku, była częścią naszego przemysłu zbrojeniowego. Prawdopodobnie robiono tam otuliny do kałachów, robiono różnego rodzaju kolby, robiono różnego rodzaju plastikowe siedzenia do czołgów i do samolotów. Wtryskarki, które tam się do dzisiaj znajdują w podziemiach, mogą o tym świadczyć. Najciekawsze jest to, że wtryskarki pochodzą z tysiąc dziewięćset czterdziestego drugiego i tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego roku. Jednak to jest teraz złom, śmieć i w zasadzie zakład jest przeznaczony do rozbiórki. Przykład tego stawu. No ktoś mi właśnie powiedział z Lasów Państwowych, żebym nie robił znowuż tego wokół tego jakiegoś dymu. Staw jest, staw został wyremontowany. No jak to wygląda, Sami możecie zobaczyć. Dno stawu, słuchajcie, jeszcze pamiętam czasy w latach siedemdziesiątych, to było nasze miejsce zabaw. Przychodziliśmy się tu kąpać i dno stawu było wyłożone betonem. Ściany były też obetonowane, tylko od tamtej strony była skarpa taka ziemna, gdzie woda wpływała. Tam, gdzie wpływa teraz woda, było stawidło i znajdowała się turbina elektryczna. No jeżeli turbina elektryczna, to zaznaczam od razu, to w czasie drugiej wojny światowej była turbina i niektórzy opowiadają, że po drugiej wojnie światowej te turbiny tu się znajdowały. I teraz idąc w tamtą stronę, skręcając na Przełęcz Marcową, mijamy siedem kopalni. Właśnie idziemy teraz na jedno z tych wyrobisk, bo deszcze i erozja powodują, że te kopalnie, słuchajcie, się odsłaniają. I co się okazuje, że przyjeżdżają pracownicy lasów, jeden, dwa dni po komunikacie, że jakieś wejście tam się odsłoniło, słuchajcie, te wejścia są zasypywane. I teraz znowuż podziemia kompleksu Riese. Ile tego może być? Tak jak ktoś ostatnio powiedział, dziesiątki kilometrów. Są to system kopalni, słuchajcie, drążonych od tysiąc trzysta sześćdziesiątego roku. Pierwsza kopalnia datowana i opisana właśnie w miejscowości Walim, później kopalni odkrywkowych i kopalni w poszukiwaniu różnego rodzaju minerałów. Słuchaj, tu, tu są dziesiątki. Polecam Wam, tak jak wczoraj mówiłem, opracowanie mineralogiczne tych terenów Andrzeja Bolewskiego. Słuchajcie, jest to no dzisiaj dokument, tak jak ja nie mogę tego po prostu przeżyć, że Chińczycy, którzy po prostu przyjechali na ten teren, przyjeżdżają z dokumentami naszego inżyniera z lat czterdzieści pięć czterdzieści siedem i oni tu będą te złoża eksplorowali. A dla nas jest to nieopłacalne, nam się to po prostu nie opłaca, my to zamykamy, niszczymy, zalewamy wodą i zacieramy wszystkie ślady. I teraz ktoś mi powiedział, że taki wariat jak Kwiecień jest tutaj niepotrzebny, bo on chodzi i o tym pitoli i po prostu jest to nie na rękę niektórym grupom biznesmenów, bo się okazuje, że grupa jakichś tam lokalnych, miejscowych biznesmenów parę lat temu, wiedząc o tym, co się będzie działo, za bezcen kupiła ziemię. A teraz ta ziemia będzie sprzedawana za ciężkie pieniądze, albo już została sprzedana za ciężkie pieniądze i słuchajcie, jest to jedna z rzeczy, która może mi bardzo zaszkodzić. Nie pitolenie o strzygach, wampirach, wilkołakach, nie pedofilia, nie jakieś tam inne rzeczy, tylko właśnie to. Słuchajcie, jest to jedna teraz z największych tajemnic kompleksu Riese. Ziemia, tereny, inwestycja. To jest właśnie to. I teraz druga wojna światowa kończy się i na tym terenie zostają tak zwane śpiochy. I teraz się okazuje, że wnuczek kogoś, kto całe życie nie pracował, słuchajcie, ma zarypistą chałupę, jeździ superwozem i się okazuje, że on będzie właścicielem przyszłej kopalni na tym terenie. A ustawa, która kiedy jakaś teraz tam sobie weszła europejska, Unii Europejskiej, do dwa tysiące pięćdziesiątego roku mamy pozbyć się wszystkich yy, tych paliw kopalnych. No to dobrze, jeżeli nie antracyt, nie gaz ziemny, to co w takim bądź razie? Ruda uranu, ruda żelaza czy inne szlachetne minerały, które tutaj się znajdują. I żebyście sobie uświadomili, jedna z największych tajemnic właśnie kompleksu Riese to nie jest złoto, to nie są skrytki Grundmanna, to nie jest złoty pociąg. To są dobra naturalne tu na tym terenie. Weźcie sobie jakąkolwiek mapkę geograficzną e, zaznaczeniem kopalni i złóż mineralnych. Słuchajcie, Dolny Śląsk to jest jeden z największych rezerwuarów minerałów, słuchajcie, na terenie Europy. Do tego podziemny ocean słodkiej wody. Ujęcie rzeki Łaby. Rzeka Łaba stąd wypływa, no niestety nie, nie stąd. Kawałek trzeba pojechać do Szklarskiej Poręby, yy, wdrapać się na Śnieżkę, pójść sobie na, ciężką, na czeską stronę, wybija małe źródełko, które do, wpływając do Bałtyku jest jedną z największych rzek w Europie. Ktoś powie, ale ona zbiera yy, wodę po drodze. Wisła też zbiera wodę po drodze, a jest jedną z największych polskich rzek, prawda? Także swoje ujście ma w malutkim źródełku w miejscowości Wisełka. Także to są właśnie te dobra naturalne, o które wojna, słuchajcie, toczy się cały czas. Odkąd zakończyła się tylko druga wojna światowa, na tym terenie grupy wywiadowcze, słuchajcie, zawsze toczyły ze sobą batalię właśnie o utrzymaniu w tajemnicy tego, co tu znajduje się pod ziemią. Te wszystkie kopalnie, słuchajcie, jestem pewny, że to jest tylko kwestia czasu, kiedy okaże się, że jak tu właśnie zacznie słynne konsorcjum chińskie eksplorować tereny Wałbrzycha, Bogate, Boguszowa Gorce, Białego Kamienia, ruszą wszystkie te kopalnie, które były, przede wszystkim będą roz, rozgrzebywali hałdy. Słuchajcie, i gdzie tu jest ekologia? I w tym momencie wyjdzie na jaw, że tu w okolicy właśnie mamy dziesiątki różnego rodzaju kopalni, które są datowane na piętnasty, szesnasty, siedemnasty, osiemnasty wiek. No i później właśnie niemieckie konstrukcje z czasu drugiej wojny światowej. I teraz się okazuje, że te wszystkie kopalnie, które tu Niemcy robili, wszystkie te sztolnie, które ryli, miały związek właśnie z tymi minerałami. I teraz tak, eksperymenty z okresu drugiej wojny światowej, badania nad tajną bronią, czyli Wunderwaffe. Do tego potem dochodzą skrytki Grundmanna, dochodzą listy von Schrecka. Słuchajcie, i to wszystko robi, buduje tą legendę. I teraz w nawiązaniu, słuchajcie, do złej energii, do tej złej mocy, która gdzieś tu się gnieździ. Słuchajcie, ta zła energia, ta zła moc jest wszędzie. Czy, na, czy w Sudetach, czy to będzie pojedziemy w Karkonosze, czy w Karpaty, czy pojedziemy na Mazury, wszędzie znajdziemy te opowieści. I teraz tak, wytwór fantazji, wytwór mojej opowieści. To, co opowiadam właśnie, zasłyszane historie jako dziecko, później utwierdzane już jako dorosłego człowieka, potwierdzane teraz przez internet i telewizję, czy to jest szaleństwo? Czy eksperymenty prowadzone właśnie przez Niemców, czy eksperymenty prowadzone przez pseudonaukowców w czasie drugiej wojny światowej były wariactwem? Czy tworzenie hybryd, czy tworzenie właśnie różnego rodzaju stworów, bo człowiekopodobnych, to jest tylko fantazja. Przypuszczam, że chyba raczej nie. I teraz tłumany takie tłumy turystów, które tu przyjeżdżają, słuchajcie, z zapartym tchem szukają hybryd wilkołaków. Jednak zapominają o najważniejszym aspekcie. To był jeden z największych obozów koncentracyjnych. Teren budowy kompleksu Riese to był jeden wielki, gigantyczny obóz koncentracyjny. Nie zapamiętajcie, nie zapominajcie o tym. To, co ja wam przekazuję, opowiadam opowieści ludzi, którzy nazywali swoich oprawców wilkołakami, wampirami, używali różnego rodzaju określeń. Słuchaj, to są określenia takie porównawcze dla osób, dla tych katów, którzy ich mordowali. Owszem, byli to zdziczali ludzie, słuchaj, ubrani niejednokrotnie w jakieś tam Znoszone mundury, a tu byli oprawcy. To byli ludzie, nie, jak to, zwierzęta w ludzkiej skórze, jak to ludzie nazywają. I teraz, dlaczego ktoś powie, wycofuje się ze swojego opowieści? Nie, z niczego się nie wycofuję. Ja cały czas w to brnę, cały czas to idę, słuchajcie, i dowodów jest coraz więcej na to wszystko. Te szaleństwo, wariactwo Dariusza Kwietnia zaczyna już być zobrazowane. I teraz, właśnie tak jak powiedziałem, przyjeżdżacie tu, nie szukajcie tego. Szukajcie pozostałości obozów koncentracyjnych, szukajcie tu pozostałości zbrodni, które Niemcy dokonali na naszym narodzie i nie tylko. A takich miejsc, słuchajcie, w każdej miejscowości znajdziecie. Gdzie nie przyjedziecie, Jedlina, Kolce, Sierpnica, Głuszyca, Walim, Wałbrzych, Nowa Ruda, Kłodzko i dalej, słuchajcie, wszędzie znajdziecie filię obozów Gross-Rosen albo komanda robocze yy, ze Zgorzelca. Mało tego, tu więźniowie z Łambinowic pracowali. Później po marszach śmierci z głębi Polski, przede wszystkim pierwszy obóz, który już był ewakuowany, Marsz Śmierci w tysiąc dziewięćset czterdziesty czwartym rok, grudzień, więźniowie ze Sztutowa tu docierają. Później więźniowie z Auschwitz też idą w tym kierunku i stąd przez Czechosłowację w głąb Niemiec idą do obozów, które jeszcze są na terenie niemieckim. Ci więźniowie są gdzieś skoncentrowani tu na tym terenie i po czterdziestym piątym roku, po wyzwoleniu tych terenów, luty, marzec, kwiecień, ci więźniowie wyparowywują? Nie, część ich zostaje tu na tym terenie. Ich opowieści zostają, oni to opowiadają i przekazują. A ja później łapię te opowieści, to znaczy, że jako dziecko łapałem te opowieści i przekazuję wam. Ale słuchajcie, do dzisiaj, jeżeli rozmawiam ze starszymi osobami, oni o tym mówią. Nie kryją się przede mną. Opowiadają o tym, jak sobie szli. Na przykład dzisiaj słuchaliśmy opowieści, jak to się chodziło na jagody, trafiało się na czeską granicę i jak Czesi w zamian za drobne usługi puszczali kobiety wolno. I słuchajcie, to są drastyczne opowieści. To są, do, tu dochodziło do wielu zbrodni, popełnianych nie tylko przez Niemców. Gwałty, słuchajcie, tu w latach czterdziestych piątych czterdziestych szóstych to było coś naturalnego. Masa więźniów, którzy zostali na tym terenie, próbowali się gdzieś tu osiedlić, byli wyrzucani, wypędzani przez po Werwolf, przez mieszkańców, którzy tu na tym terenie zostali. I mało tego, szabrownicy, którzy opanowali ten teren po czterdziestym piątym roku, wszystko zrzucali na karb, słuchajcie, Werwolfu, który na tym terenie działał. Każda zbrodnia, która tu została dokonana, zrzucano to na karb Werwolfu. I słuchajcie, czterdziesty ósmy, czterdziesty dziewiąty, pięćdziesiąty rok. Tu się wszystko cywilizuje. Ci zbrodniarze zostali tu na tym terenie. Oni tu żyją, tu mieszkają do dzisiaj, mieszkają ich dzieci, tak jak dzieci i potomkowie ofiar. To się wszystko zasymilowało, to się wszystko zatarło, ale to wszystko tutaj jest. To jest wszystko tu obecne na tym terenie. I taka właśnie moja prośba. Jak przyjeżdżajcie, zejdźcie troszeczkę ze szlaku, wyjdźcie z tych komercyjnych obiektów i właśnie udajcie się w takie miejsca. Zobaczcie, jak wygląda rewitalizacja Stawu Wawelskiego. Zobaczcie, jak wyglądają drogi na Przełęcz Marcową, które zostały porobione. Kształt dróg, słuchajcie, zostaje tu zmieniany. Stara wąskotorówka zostaje zajechana udetami, a obok powstaje droga wyłożona takimi kamulcami.
I co to nie jest przeinaczanie historii, nie zmienianie rysu tras? Nie wiem, o co tu chodzi, ale stare mapy, które tutaj są, tu pozdrowienia dla Palczaka, którego dzisiaj spotkałem, które właśnie wiele, od wielu lat publikuje właśnie mapy tego terenu. No dzisiaj powiedział, no co ty pitolisz, jakie mapy, ja nie mam żadnych map. Lekkie takie raczkiem się z tego wycofywanie. Wiecie, dlaczego tak się dzieje? Przez wiele lat żeśmy to pokazywali i mówili w takiej dozie bezpieczeństwa. Wiedzieliśmy, że no w zasadzie na jakiś tam donos na policję, gdzieś jakaś tam sprawa, no która później gdzieś rozchodziła się po kościach. A teraz chodzi o jedno, inwestycje. Chodzi o gigantyczne pieniądze i złoża, skarby, które znajdują się tu pod moimi nogami. Także kompleks Riese, słuchajcie, usłyszycie jeszcze w przyszłości, za parę lat, właśnie, że to jest jedno z największych, jeden z największych obszarów, o które będą toczyły, toczyły się batalie. Nie takie, że czołgi wjadą na ten teren, tylko prze-, przepychanki polityczno-inwestycyjne. Ten teren naprawdę, słuchajcie, jest y, cenny. O, takie słowo mi tylko przychodzi do głowy, a jest tak naprawdę bezcenny. Legendy, historia drugiej wojny światowej i to, co teraz tu się wydarzy za kilka lat. Także remonty Riese w toku.